Członkowie ekipy odpowiedzieli na pismo Ekipa Holding, w którym zaznaczyli, że są gotowi na batalię w sądzie. Lewus wytłumaczył, dlaczego Friz wielokrotnie zmienia miniaturki i opisy swoich filmów. Kanye West wystąpił w bluzie z losową grafiką z wizerunkiem Jana Pawła II. Zebo poruszył temat kopiowania miniaturek od zagranicznych twórców przez Friza i Czajnika. Zagęszcza się atmosfera wokół Natana, któremu zarzucono oszukiwanie na grupach streetwearowych i sprzedawanie amatorskich planów treningowych. Opowiem wam też o mojej wygranej sprawie w sądzie, która ciągnęła się w tle już od dłuższego czasu i która zahacza o jeden ze starych filmów o Fagacie. Z jednej strony wyszło fajnie, z drugiej mniej fajnie, bo póki co straciłem na tym pieniądze. Wyjaśnię też, co się ze mną działo, dlaczego zniknąłem na 2 miesiące i zaraz wam o tym wszystkim opowiem, ale najpierw. Już 6 października odbędzie się premiera turnieju Hot Tub Hero organizowanego przez Operę GX, gdzie zmierzą się ekipa Xayoo Industries dowodzona przez Xayoo z ekipą YFL, której kapitanem jest Young Multi. Całość przypomina popularne teleturnieje, gdzie prowadzący zadaje pytanie, a uczestnicy muszą udzielić prawidłowej odpowiedzi.
Opera GX prezentuje Hot Tub Hero. Czy jesteś gotowy na nowy gamingowy show?
Tematyka to oczywiście gry komputerowe, ale również rzeczy związane z gamingową kulturą wokół Twitcha i YouTube. Zespoły walczą o vouchery gamingowe, ale nie dla siebie, tylko do rozdania dla widzów. Maksymalnie może to być aż 40 tysięcy złotych, więc jest o co walczyć. Głównym prowadzącym jest legendarny Zygmunt Chajzer,
Zaczynamy rundę pierwszą!
a u jego boku stanął nie mniej legendarny Paweł Szabla, znany jako Delord. Po stronie Xayoo Industries wystąpią wspomniany Xayoo, Luki, Popo oraz Wysocki, a po stronie YFL Multi, Mergani, Bandura i Zinold. Tak więc patrząc na oba składy, będzie to starcie znanych w sieci postaci, w tym topki polskiego Twitcha.
Generalnie Mr. Ginal to jest parówa.
Nienawidzę Xayoo.
Czujesz wyższość nad tym tutaj dredziarzem.
Hot Tub Hero będziecie mogli obejrzeć tylko i wyłącznie w przeglądarce Opera GX, a konkretnie w zakładce GX Corner, która jest poświęcona gamingowi. Premiera turnieju już 6 października, koniecznie pobierajcie Operę GX, sam korzystam i polecam, link w opisie. Aktualnie najmocniejszym i najgłośniejszym tematem jest spór w ekipie, który zatacza coraz szersze kręgi. Najpierw były plotki, później nieśmiałe słowa pojedynczych członków, aż wreszcie dotarliśmy do fazy oficjalnych oświadczeń. Najpierw ekipa Holding udostępniła tekst, z którego wynika, że Patec, Tromba, Murcix, Marcysia, Minimajk i Krzychu chcieli wypowiedzieć długoterminowe umowy, które dotyczą praw do zarządzania wizerunkiem i realizacji kampanii reklamowych. Zarząd uznał, że nie ma podstaw, aby zrywać te umowy, ale zostawili furtkę na rozmowy i znalezienie kompromisu. Później ekipa Holding zorganizowała czat z zarządem, gdzie dobrze wam znany wujek Łuki oraz Krzysztof Misiałkiewicz, który pomijając wysokie stanowisko w firmie pojawił się w filmach Wersow, odpowiedzieli na pytania. Wiele osób pytało o wpływ afery z członkami ekipy na działalność spółki, czy też dopytywali o szczegóły tej dramy. I tutaj zacytuję najciekawsze odpowiedzi. Warto je zapamiętać, bo później do nich wrócę. Cześć, słuchajcie, jest duża szansa, że ekipa Holding przez sytuację upadnie. Wujek Łuki. Przychody z działalności influencerskiej grupy 6 twórców, którzy weszli w spór z firmą, są marginalne dla ekipa Holding. Jaki wpływ na rozwój ekipa Holding ma spór z częścią ekipy? Wujek Łuki. Wizerunkowy, ale pracujemy, żeby nie przekładał się na spadek wartości spółki. Głos zabrał również Krzysztof Misiałkiewicz, który wprost odpowiedział na nurtujące wiele osób pytanie. Czy Friz naprawdę oszukał swoich przyjaciół? Krzysztof Misiałkiewicz. Jedyną osobą, która mogłaby się czuć oszukana, jest Karol. Jakby nie patrzeć, jest to konkretna odpowiedź, która jasno wskazuje, że sytuacja jest napięta. Potwierdza to odpowiedź członków ekipy, bo Patec, Tromba, Marcysia, Murcix, Mini Mike i Krzychu wrzucili na Instagrama tak samo brzmiące oświadczenia. Ewidentnie jest to pismo przygotowane przez prawnika z lekką domieszką gry na emocjach. W każdym razie wynika z niego, że najpierw złożyli propozycję polubownego rozwiązania umowy, w tym dokończenia wszystkich komercyjnych projektów. Nie udało się, więc złożyli wypowiedzenie, te, które zarząd ponownie odrzucił. Odwołali się również do cytowanych wcześniej słów wujka Łukiego. Słowa Łukasza Wojtycy określające nas jako marginalną dla biznesu część ekipy dowodzą stosunku i charakteru naszej dotychczasowej współpracy i relacji. Tutaj warto, aby Łuki sprecyzował, co dokładnie miał na myśli, bo nawet jeśli członkowie ekipy nie generowali dużego przychodu z samych współprac z markami, to przecież reklamowali produkty z logo ekipy, które biły rekordy sprzedaży. W tym wypadku ciężko powiedzieć, że ich wkład był, czy też jest marginalny. W dalszej części potwierdził się popularny scenariusz, czyli byliśmy grupą przyjaciół, stworzyliśmy coś fajnego, ale z czasem coś się popsuło. A klamrą jest już czysta gra na emocjach, czyli zdanie: my także uwierzyliśmy w tę przyjaźń. Tym, na co jednak osobiście zwróciłem uwagę, jest jasne stwierdzenie: w przypadku nierozwiązania konfliktu w formie mediacji jesteśmy gotowi chronić naszych interesów, co ewidentnie brzmi jak gotowość do sądowej batalii.
Bo widzę, że jednak teraz możesz trochę więcej gadać, więc jestem bardzo ciekawy, jak nam pójdzie rozmowa na Cage'u.
Wiadomo, że mogę się otworzyć, wiadomo, że niektórych rzeczy człowiek nie może powiedzieć po prostu, bo podpisałeś jakiś papierek, podpisałeś jakąś umowę, no ale to gdzieś tam jakieś takie relacje międzyludzkie i powiedzenie czegoś tak po prostu normalnego jak jest, no to można, nie? Po prostu, ja tak uważam.
W trakcie konferencji Fame MMA Tromba był pytany o relacje w ekipie, jak i głośny spór. Wypowiedział się na tyle, ile mógł, ale napomknął, że nie może za dużo powiedzieć, bo ma podpisane umowy. W sensie widać było, że chciał o tym pogadać, ale mając świadomość konsekwencji, mocno się ograniczył. Zakres tych umów omówił wujek Łuki w podcaście Wibrosów, gdzie w sumie nawet jako przykład podał Trombę. W grę wchodzą wielomilionowe kary, więc nie dziwne rzeczy to Tromba czy inni członkowie ekipy, którzy chcą odejść, są bardzo ostrożni.
Zobaczcie, jakby to wyglądało. Dajmy na to, że Mati, nie? Odchodzi z ekipy nagle. To jest dla niego koniec ogólnie na wiele miesięcy, ponieważ nagle traci dostęp do wszelkich informacji, ma zobowiązania poufności na miliony złotych, tam są kary, nie może się komunikować, nagle nikt z ekipy nie może się z nim kontaktować. To jest takie troszeczkę, te umowy są po to, one zostały napisane, że jeżeli będzie bardzo źle, to wtedy wyciągamy je z szafki, nie?
Ale co to znaczy, że nie może się z nim komunikować?
No nie może przekazywać mu informacji, nie?
Towarzysko nawet? Rozmawiać.
Nie może przekazać za bardzo informacji, co się u was dzieje, bo to jest content, nie?
W tym całym zamieszaniu gdzieś zniknął Nowciax, który nie trzyma się z Frizem, ale też nie podpisał się pod oświadczeniem. Sugeruje to, że być może nie podpisał umowy tak jak inni członkowie ekipy i w związku z tym ma pełną swobodę działania. No i okazało się, że domysły się potwierdziły, bo Nowciax dodał stories, w którym wyjaśnił, że nie ma podpisanej umowy z ekipą, w tym nie ma podpisanej NDA, która by ograniczała jego swobodę mówienia. To sugeruje, że być może to od niego dowiemy się szczegółów tej całej dramy.
Cześć wszystkim, postanowiłem, że się ustosunkuję do wszystkich pytań, które dostałem w DM-ach, ale też do tych komentarzy z Twittera czy z grupek facebookowych odnośnie tego, że nie podpisałem się pod oświadczeniem moich przyjaciół z ekipy. Nie podpisałem się pod tym oświadczeniem, ponieważ nie musiałem wypowiadać umowy, nie miałem podpisanej umowy twórcy z ekipą, ani też NDA-ki, dlatego też nie musiałem nic wypowiadać, ale oczywiście stawiam się tutaj po stronie moich przyjaciół, którzy to oświadczenie dzisiaj wrzucili. Słuchajcie, zdajemy sobie sprawę, że nasz sukces i miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, zawdzięczamy naszym widzom, dlatego bardzo was przepraszam, że tak długo czekać na jakiekolwiek wyjaśnienia i tych wyjaśnień dzisiaj wam też nie dam, ponieważ sprawa jest bardzo złożona i dla nas na pewno bardzo trudna. Chciałem tylko, żebyście nie wysnuwali jakichś dziwnych teorii i nie pisali krzywdzących komentarzy, dopóki nie wiecie trochę więcej o tym, co się tutaj dzieje.
Co ciekawe, dosłownie kilka godzin przed publikacją oświadczenia poczciwy Krzychu wstawił zdjęcie z promo lodów ekipy, ludzie zaczęli o tym dyskutować i na jeden z komentarzy odpowiedział Tromba. Stwierdził, że wraz z Minimajkiem nie wstawią reklamy, więc albo nie mają tego w zobowiązaniach, albo już zaczyna się mocny bunt. W aferkach Boxdel udostępnił komentarz wujka Łukiego odnośnie oświadczenia członków ekipy, którzy chcą odejść. I sami posłuchajcie. Tak sobie myślę, że w sumie to raczej prosta piłka, oni wiesz, wrzucili to publicznie pod emocje i nie ma im też się co dziwić. Ja nie chcę, aby się przepychać przez najbliższe tygodnie. Nie wiem, jak mądrzejsi ode mnie zdecydują, ale wydaje mi się, że nie będziemy się do tego odnosić. My musieliśmy dać komunikat ze względu na giełdę, więc dlatego to musiało wyjść. Na rozmowy zawsze jesteśmy otwarci. I tak podsumowując wszystkie te doniesienia, na ten moment mamy dwa oficjalne oświadczenia i stories Nowciaxa, które nadal niewiele wyjaśniają. Odkładając na bok emocje, trudno jest stanąć po którejś ze stron, bo jest po prostu za mało informacji. Nadal nie wiemy, jaka jest geneza tego konfliktu, bo podobno pieniądze są tylko jednym z elementów. I jak już jesteśmy przy Frizie, to ostatnio na Twitterze pojawił się wątek miniaturek, których Karol używa przy swoich filmach. W sumie to temat ten rozpoczął się od wpisu Lewusa, który przeanalizował zmiany miniaturek. Chodzi o to, że po publikacji filmu Friz wielokrotnie zmienia miniaturkę i opis, tym samym testując, która sprawdza się najlepiej. Jak widzicie, jest to kilka koncepcji, które z pozoru wydają się przypadkowe, ale zdecydowanie przypadkowe nie są. W kolejnym tweetie Lewus wyjaśnił, że kolejność też tutaj nie jest przypadkowa. Pierwsza miniaturka, wielka twarz Friza, odcinek trzeci z 5, zgarnięcie większości widzów zaznajomionych z serią kamperów. 2, 3 i 4, bardzo w stylu staroekipowym, glow, strzałki, tekst, nadal skupiające się na core fanbase'ie. Piąta, powrót do tego, co najbardziej oddało. Pomijając miniaturki, zmieniają się również tytuły i na tym polu też jest sporo eksperymentów, tak więc jeśli obejrzeliście jakiś film Friza, a później zbejtowaliście się na nową miniaturkę, to już wiecie co i jak. I to jest jedna część, natomiast druga to inspiracje do miniaturek, czy też według niektórych kopiowanie miniaturek przez twórców. Temat ten poruszył m.in. Zebo, który poprosił widzów, aby podesłali mu te inspiracje i tak u Friza znalazło się kilka smaczków, jak na przykład przy okazji odcinka ze skokiem z tamy z 220 metrów, z kołem ratunkowym z innego odcinka, czy też ten z zakładem z powiększaniem ust. W tym momencie mogą to być już inne miniaturki, bo jak mówiłem wcześniej, Friz często zmienia projekt i opis. I o ile tutaj jeszcze można się spierać, czy to inspiracja, czy kopia, o tyle u Czajnika nie ma złudzeń. Oficjalnie wiadomo, że jego największą inspiracją jest MrBeast, no i chociażby miniaturki nie pozostawiają złudzeń, że faktycznie tak jest. Tutaj już ciężko mówić o inspiracji, bo to w zasadzie jest dokładne odwzorowanie. W tle widzicie kilka przykładów, które pojawiły się w komentarzach, ale zapewne jest tego znacznie więcej. I wiecie, tak jak inspiracja jest czymś super, tak kopiowanie już nie. Z tym, że na YouTube twórcy notorycznie od siebie kopiują i to do tego stopnia, że w pewnym momencie już nie wiadomo, kto był pierwszy i wygląda to jak trend z TikToka. I tak na przykład najnowszy film u Czajnika to challenge na zasadzie kto ostatni wyjdzie z wodnej komory. Dwa pojemniki, w środku ludzie, woda i zadania, klasyka. Całość promuje taka oto miniaturka, całkiem niezła, budująca napięcie, aż chce się kliknąć. Wpisałem ten tytuł po angielsku i okazało się, że wielu zagranicznych twórców zrobiło dokładnie to samo. Już na pierwszej stronie znalazłem 5 takich samych miniaturek, a każdy z tych filmów wykręcił spore wyświetlenia.
To dosłownie wygląda jak trend, bo i sam koncept jest powtarzalny i się do tego nadaje. W sumie ten temat nadaje się na oddzielny materiał komentarii, a nie newsa, ale chciałem wam pokazać szerszy obraz kopiowania miniaturek, bo robi się teraz o tym głośno. Tyle o tym i lecimy z kolejnym newsem. Nie spodziewałem się, że w jednym newsie poruszę temat Kanye Westa i Jana Pawła II, ale rzeczywiście jest ku temu okazja. W sieci latają zdjęcia z pokazu mody Paris Fashion Week, gdzie swoje pokazy miały luksusowe marki, w tym Yeezy, należące do Westa. Być może działy się tam ciekawsze rzeczy, ale dla nas najciekawsza okazała się bluza, w której Kanye przyszedł na pokaz. Z przodu na bluzie pojawił się wizerunek Jana Pawła II, a w sumie to cała grafika z jego udziałem podpisana, żeby nie było wątpliwości, Juan Pablo Segundo. Natomiast u góry jest napis, który można przetłumaczyć jako podążamy za twoim przykładem. Część osób zwróciła również uwagę, że obrazek ma za dużo żółtego koloru, ale no, widać taki styl. Domyślam się, że Kanye nie bawi się w memy, tylko ma w tym inny przekaz, natomiast w polskim internecie projekt jednych bawi, a innych napawa dumą. Zakładając, że bluzy te będą w sprzedaży, to myślę, że mimo ceny będą cieszyły się sporym zainteresowaniem w naszym kraju. Wiele młodych osób potraktuje to jako mem, ale tak czy siak z pewnością jest to oryginalna bluza. Taki krótki news i lecimy dalej. Mimo że generalnie zrobiłem sobie przerwę od dramy newsów, to śledziłem zamieszanie wokół Natana. Patrząc na jego kolejne głupie ruchy w sieci, które jeszcze bardziej go pogrążały, zacząłem się nawet zastanawiać, czy to nie jest jakiś eksperyment społeczny. Wszystko wskazuje, że niestety nie i że rzeczywiście jest to totalnie pogubiony chłopak, który próbuje połączyć odnajdywanie samego siebie z budowaniem kariery w sieci. Z nowszych doniesień Natan robił live'a, podczas którego stwierdził, że bał się badań na doping, bo trener dawał mu jakieś tabletki, które miałyby wpływ na wynik. Tak więc mówił, że jest naturalny, nie chciał sporych pieniędzy za badania podczas konferencji, później sam chciał zrobić badania, a na koniec stwierdził, że no w sumie to może coś przyjmuje, ale nieświadomie.
Nie, bo serio, kurwa, bez kitu, ja nagram film o tym. Ja wdupiam jakieś kurwa tapsy od 2 tygodni, albo 3 nawet. Mi trener daje. I dlatego się też trochę posrałem na tej konfie i zrobiłem z siebie pajaca, ale ja o tym nagram film, żeby to bardziej jakby powiedzieć co i jak. Wszystko szczerze, miałem to trochę w innym czasie zrobić, ale testa jeszcze nie brałem. Jeszcze, bo ja mam zamiar to kurwa zrobić.
Być może to był jakiś żart lub czegoś nie zrozumieliśmy, ale podobno Natan ma wszystko wytłumaczyć podczas Cage'a i konferencji w ramach Fame MMA, a przynajmniej tak wynika z jego słów na stories. Niedługo Cage plus konfa, więc tam odpowiem na parę zarzutów, tym razem o trzeźwym umyśle, a nie w stresie i z ironią. PS, ja wiem, że powinienem teraz uważać, ale myślałem, że ludzie zrozumieją żart i ironię z tym, że moja mama dodawała mi do owsianki metanabol, jak byłem mały, a trener zmuszał mnie do sterydów, bo to bzdury. Dziś lekka zrobiona, więc git, a teraz czas rozliczeń. Swoją drogą, nie tak dawno Natan miał dosyć specyficzny opis na Instagramie, który na Twitterze skomentował Wardęga. No i faktycznie, biorąc pod uwagę problemy Natana, a także jego obecną sytuację, wyglądało to podejrzanie, a przynajmniej na tyle, żeby sprawdzić, co się z nim dzieje. Jak to interpretować? Człowiek zaczyna się martwić, poprosiłem, by ktoś zadzwonił, a finalnie Natan tłumaczy, że chciał dziś dodać tylko film, a emotki to tak se o. Robi się dziwnie, po każdej burzy wychodzi słońce. Finalnie tą osobą, która zadzwoniła do Natana, był Boxdel, który ostatecznie pogadał z nim i między innymi doradził, co może zrobić w obecnej sytuacji.
Dzwoniłem do niego, bo Wardęga do mnie I powiedział mi tak: Michał, u Natana w biogramie coś dziwnego, zadzwoń ty, bo nie wiadomo, co się dzieje, nie? Zadzwoniłem do Natana właśnie i się zapytałem, że czy jest wszystko git i tak dalej. No i pogadałem z nim trochę, coś mu też jakby doradziłem Natanowi, co najfajniej w sumie wypadałoby zrobić w twojej sytuacji. Jakby ktoś się dziwił, no to to jest zawodnik Fame MMA, więc między innymi dlatego też mu powiedziałem.
Osobiście zastanawiałem się, dlaczego ludzie dookoła, bliscy i bardziej ogarnięci znajomi nie podpowiedzieli Natanowi, co robić. Pamiętam, że nagrywał on TikToki z Szeją i Gimperem, przy czym z Szeją ma spoko relacje, więc skminiłem, dlaczego go nie ogarnęli. Przecież miał kogo spytać o zdanie. Odpowiedź uzyskałem w filmie Szei, która wprost powiedziała, że Natan niby jej się radził, ale finalnie i tak robił po swojemu.
Żeby nie było, ja wielu działań Natana w internecie nie popieram. Zresztą on często pytał się mnie, zanim zrobił jakieś rzeczy i ja często mówiłam mu, że moim zdaniem to nie powinien tego robić. Przykład to jest chociażby film z Agatą. Natan się mnie pytał, czy powinien go nagrywać, no i ja mu odradziłam. Moim zdaniem to był bardzo gdzieś tam zły ruch. Nawet nie chodzi o to, mógł się z nią przeprosić, ale prywatnie, po prostu gdzieś tam marketingowo, powiedzmy PR-owo, wszyscy wiedzieli, że no to będzie zły ruch dla Natana, a niestety zrobił to. Niestety, stety, no z tego co wiem, no to gdzieś tam psychicznie po tych przeprosinach mu ulżyło. Natomiast wiadomo, jak zareagował internet.
I tutaj mógłbym skończyć tego newsa, ale wychodzi na to, że wobec Natana jest znacznie więcej zarzutów. TikToker Bestia nagrał zbiorczy film, w którym zebrał zarzuty wobec Natana, w tym zarzuty o kradzież. Najpierw jednak opowiedział o działalności Natana w świecie streetwearu, gdzie podobno sprzedawał podróbki albo w ogóle nie wysyłał rzeczy.
Natan kiedyś, w 2020 roku, okradał ludzi na grupach. I jego kradzieże na grupach były potwierdzone kalautami. Kalauty w środowisku streetwearu to momenty, w których ktoś punktuje ci na grupie, że na przykład sprzedajesz fejki, flejkujesz, czyli nie chcesz kupić przedmiotu, a umówiłeś się, że go kupisz. Albo po prostu znikasz z pieniędzmi, jak zrobił Natan. Lub sprzedawał fejki. Także wciskał komuś jakieś nieoryginalne rzeczy, które okazywały się fejkami. Wiele takich screenów jest, niektóre pokazują wam się na ekranie, więc po prostu okradał was. Okradał was jako widzów, sprzedając wam nieoryginalne rzeczy i zabierając sobie pieniądze. Dlatego jest złodziejem.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo z tego samego filmu wynika, że Natan sprzedawał plany treningowe, które miały być indywidualne, a tak naprawdę wszystkim wysyłał tę samą rozpiskę. Podobno nawet kobiety i mężczyźni dostawali ten sam plan, co jest absurdalne. W ogóle to był tekst z notatnika, w sumie sami zobaczcie, jak to opisuje wspomniany wcześniej Bestia.
Natan sprzedawał plany takie, jakie możecie aktualnie zobaczyć. To są spisy ćwiczeń rozpisane w notatniku, bez ładu i składu, bez żadnej indywidualności i były one kopiowane jeden do jeden i wysyłane do każdego za, uwaga, 200 zł. Natan aż tak nienawidzi swoich widzów i uważa ich za idiotów, że sprzedaje ten sam plan każdemu. Dodatkowo nie jest on zindywidualizowany, nie posiada żadnych parametrów, nie dostajecie od niego żadnej konsultacji. I jeszcze raz apeluję do ciebie, Natan, oddaj pieniądze ludziom, którym ukradłeś te pieniądze, wciskając im te plany. Bo tego nawet planem nie można nazwać.
Tak patrząc na to wszystko, to mam wrażenie, że Natan jest twórcą, który powinien zacząć karierę od filmu typu Spowiedź. Tego jest tak dużo, że nie wiem, czy Cage i konferencja wystarczą, żeby to wszystko wyjaśnić, a tym bardziej w wyczerpujący i logiczny sposób, bez niedomówień i nieudanych żartów. Sam jestem ciekaw, jak odniesie się do tych wszystkich zarzutów i liczę, że Wardęga będzie drążył, aż dojdzie do prawdy.
I na koniec nie tyle news, co moja historia związana z pozwem o zniesławienie, który dostałem no już dawno temu. Skracając historię do minimum, pewnego dnia przyjechał do mnie dzielnicowy spisać dane i potwierdzić adres. Kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi, bo wcześniej z sądu nic nie przyszło, ale na szczęście udało mi się uzyskać sygnaturę sprawy. Okazało się, że jest to prywatny akt oskarżenia, który został złożony w sądzie w Krakowie przez Bartłomieja Józę. I teraz pewnie zastanawiacie się, kto to w ogóle jest. Żeby to wyjaśnić, musimy cofnąć się do mojego filmu z zeszłego roku o nazwie Fagatka promuje oszusta. Jak go nie oglądaliście, to w rogu wyskoczy link, warto zobaczyć, a szczególnie teraz, gdy poprawianie ciała jest tak modne.
Zrobiłam zabieg, o którym mówiłam Wam już 2 miesiące temu. W skrócie Brazilian Lift to powiększenie pośladków własnym tłuszczem.
Badanie pokazało, że z powodu nieudanych zabiegów BBL doszło do 103 powikłań i 32 zgonów.
Bardzo serdecznie chciałam podziękować klinice oraz doktorowi.
Dr J reklamuje swoje usługi głównie w mediach społecznościowych.
Każdy mówił co innego, on nas wszystkie poprawił, będzie petarda, to jest jego ulubione słowo.
W krakowskiej prokuraturze toczy się śledztwo pod kątem narażenia pacjentek doktora J na bezpośrednie niebezpieczeństwo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Tak więc chodziło o pewnego lekarza, który wykonywał jej zabieg powiększania pośladków, a co do którego w sieci krążą, delikatnie mówiąc, niepochlebne opinie. Mimo że w swoim filmie użyłem sformułowania doktor J, ani razu nie podałem imienia i nazwiska, ani nawet nazwy kliniki, w której pracuje omawiany lekarz, to pan Bartłomiej Juza uznał, że go zniesławiłem. Powiem wam, że czytałem akt oskarżenia i były tam tak absurdalne zarzuty, które kompletnie nie pokrywały się z tym, co mówiłem w filmie. Sąd też tak uznał i odrzucił pierwszą wersję aktu oskarżenia, więc adwokat Juzy podesłał kolejną wersję, która jakimś cudem przeszła. Tak swoją drogą wątek zabiegu Fagaty poruszyła Monika Kociołek, która wprost powiedziała, że Fagata wiedziała o różnych opiniach na temat doktora J, bała się i chciała się wycofać.
Wiesz co, ja powiem tylko tyle. Wszystkie jakieś rzeczy, przypołowe akcje robiłyśmy razem. I jak na przykład szłam do tego chirurga, ona mi mówiła, idź, bo ja chciałam w ostatniej chwili zmienić na innego. I ona powiedziała, a teraz...
To ty nie myślisz sama za siebie, tylko słuchasz, jak ktoś ci mówi, za idź?
Tak, bo jak ktoś jest moim przyjacielem, to biorę pod uwagę jego opinię.
To go słucham i idę sobie zrobić dupę u chirurga, który spił w tyle operacji.
No dobra, no ale ona wtedy to wspierała, a teraz...
Monika, ty mnie imponujesz dzisiaj.
A teraz...
Wspólnie z adwokat przygotowywałem się do rozprawy i szczerze mówiąc byliśmy gotowi na wszystko. Mało tego, skontaktowałem się z grupą kilkudziesięciu kobiet, które oskarżają doktora Józę o błędy lekarskie. Większość z nich była gotowa zeznawać na moją korzyść, więc jak mówiłem, byliśmy gotowi na wszystko. Sąd wyznaczył datę spotkania pojednawczego i okazało się, że ani sam Juza, ani jego adwokat nie stawili się na spotkanie. Tym samym postępowanie zostało umorzone, a kosztami procesu został obarczony Juza. Tutaj w tle na potwierdzenie pokazuję dokument sądu, żeby nie było wątpliwości. No i wszystko wygląda super, bo jakby nie patrzeć wygrałem, walkowerem, ale jednak. Oczywiście mój adwokat wystąpiła do sądu, aby Juza zwrócił mi pieniądze za obsługę prawną, dojazd do Krakowa, odpisy z sądu i tak dalej, w sumie około 5000 zł. I teraz się pośmiejecie, bo sąd w Krakowie uznał, że Juza zwróci mi minimalną stawkę 720 zł. Najlepsze jest uzasadnienie, bo wynika z niego, że zdaniem sądu powinienem wynająć adwokata z Krakowa, żeby ograniczyć koszta i że w sumie nie doszło do rozprawy, więc jakie ja mogę mieć koszta? Generalnie mam wrażenie, że sąd broni gościa, który bezpodstawnie mnie o coś oskarżył, a na dodatek nie stawił się na spotkanie pojednawcze. Tak więc wygrałem, wydałem 5000 zł, a sąd twierdzi, że Juza powinien mi oddać tylko 720 zł. Mega sprawa. Oczywiście mój adwokat złożyła zażalenie, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. I być może zastanawiacie się, dlaczego Juza nie stawił się w sądzie i tutaj widzę dwie opcje. Pierwsza to wiedział, że przegra i ograniczał koszta, a druga to fakt, że według informacji z rejestru Naczelnej Izby Lekarskiej dr Bartłomiej Juza został zawieszony w wykonywaniu zawodu, aka nie może go wykonywać. Czy to znaczy, że nagrywając film o lekarzu, którego promowała m.in. Fagata, miałem rację? Nie wiem, ale się domyślam. W każdym razie cieszę się, że mam to doświadczenie za sobą. Pierwsza w życiu sprawa w sądzie i od razu wygrana. Jestem też wam winien parę słów wyjaśnienia, gdzie byłem i co się ze mną działo. Zabrzmi to banalnie, ale potrzebowałem przerwy od ciągłego śledzenia afer i analizowania wszystkich informacji. Na początku zakładałem, że to będzie tydzień, ale tydzień zmienił się w 2 tygodnie, a w finale 2 miesiące. Wiele sobie przemyślałem, wiem, co muszę w sobie poprawić, mam też do ogarnięcia kilka spraw zdrowotnych, nic mega poważnego, ale miało to też wpływ na moje samopoczucie. Stopniowo będę się wdrażał w działanie i realizację nowych pomysłów, tak więc dziękuję wam widzowie za słowa wsparcia i ogólnie zainteresowanie. Tak samo dziękuję innym twórcom, którzy do mnie pisali i z troską pytali, co się dzieje. Przepraszam, że nie odpisywałem i obiecuję, że nadrobię. I cóż, to wszystko w tym odcinku i widzimy się w kolejnym.